Kwestii deklaracji i tutaj mam taką sugestię może co do spółdzielni i bloków wspólnot, żeby dołączyć do tego jakiś załącznik w postaci opisu <clears throat> do wypełnienia, bo tutaj naprawdę będą problemy, bo ten zapis, który tutaj jest, nie do końca on jest sprecyzowany na tyle, żeby on był wystarczająco zrozumiały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że chodzi tutaj tylko o wyjaśnienie instrukcji wypełnienia, nie natomiast zmiany formalne w tym.
Dobrze, dziękuję. Bardzo proszę.
Ja bym tutaj do kolegi chciał dopowiedzieć, tam prawdopodobnie największym problemem będzie wyjaśnienie tego wypełnienia, żeby ludzie nie zaznaczali, że wszystkie śmieci do jednego, bo to się będzie wiązało z większymi kosztami. Bo wydaje mi się, że w tej deklaracji jest dosyć niejasne to zaznaczenie, bo tam są dwa punkty, tak? Czy segregowane, czy niesegregowane. Jeżeli zaznaczą niesegregowane gospodarstwo, no to będzie miało większe koszty. Mhm.
Zgodnie z ustawą jest napisane, że budynki jednorodzinne wypełniają deklarację każdy, no głowa rodziny, że tak powiem, natomiast przy budynkach wielorodzinnych wypełnia to zarządca. W związku z tym zarządca ma problem, czy tak jak głowa rodziny dogada się z dziećmi, czy one będą segregować, czy nie, tak zarządca będzie musiał się dogadać z rodzinami. Czy to będzie w ramach jakiegoś zebrania, to już no naprawdę pozostaje wolna ręka dla zarządcy, jak on sobie to rozwiąże. Ustawodawca narzucił tylko tyle, że za punkty, no powiem tak, zbiorowego zamieszkiwania odpowiada zarządca tego punktu. I to ściąga z gminy obowiązek uszczegóławiania, że Jasiu Kowalski pisał, że będzie sortował, a nie sortuje i teraz mamy dokładać. Jeżeli ktoś nie sortuje w całym bloku śmieci, odpowiada solidarnie cały blok za to. I tak to wygląda formalnie, jeżeli chodzi o ustawę. Natomiast no, my tutaj zrobiliśmy deklarację, która moim zdaniem określa jasno i wyraźnie. Segregowane, niesegregowane.
Dziękuję bardzo.
A ja mam pytanie, a te deklaracje to będą gdzieś do pobrania w gminie, czy ktoś je rozniesie?
Bardzo proszę.
Po zatwierdzeniu tego tutaj na sesji, po wejściu w życie, zostanie to też opublikowane na naszej stronie do pobrania, żeby sobie można było wydrukować.
Aha.
Będą u nas w punkcie, gdzie będziemy odbierać te deklaracje, bo tu jest termin 31 października, tylko po to, żebyśmy mogli wcześniej już przygotować się na ilość i tak dalej, żeby wiedzieć, co się będzie działo. I no, podejrzewam, że nawet już tu proponowałem szefowej, że jeżeli się ukaże Puls Kępic, żeby to również było umieszczone na jednej ze stron i Co z osobami, które nie złożą? Osoby, które nie złożą, będą ścigane. Będziemy prosić was, sołtysów, o to, żeby powiedzieli, czy ktoś zamieszkuje na danej posesji. Nic więcej, reszta jest po naszej stronie.
A jeśli nie ma zarządcy w blokach, to co?
Jeśli nie ma zarządcy w blokach, no to my będziemy egzekwować dalej śmieci. I oni nie będą mówili, że ich czterech mieszka, tylko będą musieli się określić jako całość. I całość będzie solidarnie odpowiadała za to, że nie dopełniła obowiązku, bo z reguły w dużych wspólnotach jest obowiązek dopełniony, w małych wspólnotach powstaje problem. I oni będą solidarnie odpowiadać. Jeżeli jeden nie będzie oddawał śmieci albo nie będzie płacił, to drugi będzie obciążany tymi kosztami na równi z tamtym. W związku z tym albo pójdą do sądu między sobą, albo my wystąpimy zgodnie z prawem, jak ono się nazywa? Nie, chodzi mi o egzekwowanie podatku. Ordynacją podatkową, właśnie uciekło mi słowo, z ordynacją podatkową będziemy ścigać cały budynek.
No to ta policja kępicka się przecież nie wyrobi.
Ale ordynacja podatkowa nie podlega pod policję.
Przecież tam będą bonanzy normalnie. Ja tam będą bonanzy w bloku, a nie po co.
To jest wiele punktów niewyjaśnionych i narzuconych przez ustawę. I to są niuanse, których my, nie idąc przez życie, nie pokonamy. Musimy dowiedzieć, co się pojawi.
A jeszcze mam pytanie, jak państwo chcecie zrobić, jeśli chodzi o płatność, bo z tego, co tutaj czytamy, to tam do 20 każdego miesiąca, czy coś takiego, tak?
W następnym punkcie,
I jeszcze jedno pytanie, jak już jestem przy głosie, co zrobić z osobami, na przykład ze mną, która ma podpisaną umowę z Kodakiem i ma duży pojemnik na śmieci. To co ja mam teraz robić nura do tego pojemnika i robić segregację, czy co? Czy ja mam worki wystawiać przed swoją bramę? Bo są takie,
przepraszam, pytanie mam inne. Jak duży pojemnik na śmieci?
no nie, to jest 250 czy jakiś, no taki, na kółkach, tak, tak, tak.
Aha, taki na kółeczkach czterech, rozumiem. No przyjdzie termin 1 stycznia, kiedy oni muszą zabrać swoje śmieci i firma, która wygra od 1 stycznia, oczywiście to jest na razie czysto teoretyczny termin, firma, która wygra od 1 stycznia, wstawia swoje śmietniki bądź przejmuje tamtych, bo może wygrać to ta firma, która jest dotychczas.
Rozumiem. Tak.
Nie, będą te śmietniki postawione i pani będzie segregować go od pusta. Co jakiś czas ten pojemnik jest pusty.
Dobrze, dobrze, ale czy ktoś ze mną z tej firmy na ten temat będzie rozmawiał?
No z tej, która przyjdzie i wygra, jak najbardziej tak, bo pani w deklaracji określi, że pani będzie chciała segregować, w związku z tym dostanie pani od nich pojemnik na śmieci niesegregowane i dostanie pani worki na śmieci segregowane.
Tak, z tej, która wygra przetarg.
I w tym momencie będzie dzień zerowy, godzina W i wrzucam śmieci niesegregowane do tego dużego pojemnika 250, jak pani mówi, ale oczywiście do małych worków wrzucam papier, szkło, plastik. Ewentualnie uzgodnię z nimi, że ja nie chcę worka takiego, tylko chcę dużą siatkę, jak będą mogli, ale to już z nimi, bo ja tego nie mogę.
Panie burmistrzu, ja bardzo przepraszam, to ja nie będę miała czasu na pracę, tylko będę siedziała przy tym dużym śmietniku i dokonywała selekcji.
No ale albo, pani sołtys, Albo pani zaznaczy krzyżyk, że pani nie segreguje, odbiera pani to kontenerem i nie ma problemu.
Ale to już... Dobrze, a mam jeszcze jedno pytanie. Jeśli zaznaczę ten krzyżyk jakiś tam, a firma, z którą w tej chwili mam podpisaną umowę, będzie dla mnie tańsza niż firma, z którą państwo podpiszecie umowę, to co, to ja muszę...
Spokojnie. To 1 lipca 2013 roku kasuje pani umowę niezależnie od tego, czy my wypowiemy, czy on wypowie, czy ktokolwiek wypowie. Ta umowa traci ważność 1 lipca 2000 z mocy ustawy, którą podjęło państwo polskie Sejm.
Czyli moja umowa traci ważność, tak? To już nie są moje śmieci, to są już wasze, bo wyście podpisali umowę i...
Nie. No, my byśmy je chętnie pani oddali, ale tak jest, będą nasze.
Czyli nie ma indywidualnego podejścia do sprawy.
Nie ma, od 1 lipca nie ma. Przy osobach fizycznych pozostają dalej przedsiębiorcy, którzy, pani akurat jest w tym przypadku, że jest przedsiębiorcą. Też.
Mhm.
Też. I wtedy może jako przedsiębiorca nadal podpisywać umowę niezależnie, nie z nami już wtedy, tylko z odbiorcą, którego gmina ma, bądź z innym, który jest dla pani tańszy.
No akurat tak się złożyło.
Ale jako gospodarstwo domowe powinna pani mieć u nas deklarację i składać, że na dwie osoby, męża i panią ma pani w domu, za nich to są te kosze, a gospodarstwo to przedsiębiorstwo, to są tamte kosze i tam jest inna umowa.
Aha. No ale wie pan, jakie jest moje przedsiębiorstwo i nie tylko moje, słuchajcie, pewne rzeczy trzeba wyjaśnić, bo takich przedsiębiorstw jak moje jest więcej, że śmieci są wspólne, nie ma śmieci z domu i śmieci z przedsiębiorstwa. No to ja nie mogę płacić do was za dwie osoby, a jednocześnie podpisać umowę z firmą, która jest tańsza, konkurencyjna i zabiera ode mnie śmieci.
Więc ma pani obowiązek płacić jako osoba fizyczna, mieszkaniec gminy do gminy, natomiast jako przedsiębiorstwa ma pani wolną rękę. I śmieci jako gospodarstwo domowe, no tak, pani płaci za siebie i za męża.
No dobrze, ale jeśli płacę, to płacę za coś. Ale za to, że go mam, czy za to, że tworzy śmieci? Bo za to, że tworzy śmieci, to ja odstawiam do firmy konkurencyjnej.
Nie. Tu nie ma pani tej dowolności.
To za co mam płacić? Za męża czy za śmieci?
Ta dowolność była dotychczas i śmieci, nie twierdzę, że w pani przypadku, ale w większości przypadków lądowały nie tam, gdzie trzeba. W lesie, nie tylko w lesie, bo to lądowało na innej posesji, w ziemi, zakopane gdzieś coś. Także jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo i tutaj ilość śmieci, to co mówię, że pani nie będzie chciała pracowników pilnować, bo on będzie rzucał do kosza, ma pani wyjście takie, że może pani podpisać umowę z inną firmą.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o panią jako samą, jeżeli nie złoży pani do nas deklaracji w danym terminie, to w odpowiednim terminie przyjdzie pracownik do nas zapytać się, czy pani tu zamieszkuje i upomnie panią o to, że trzeba złożyć deklarację. Jeżeli pani jej dalej nie złoży, zostanie pani ukarana.
Aha, to czyli po prostu płacę podwójnie za śmieci, bo płacę tutaj za osobę, za męża i za mnie?
Tak. Tak, formalnie tak jak pani to przedstawia, tak, ale de facto fizycznie pani nie płaci podwójnie za śmieci.
Tak. A płacę za śmieci do firmy konkurencyjnej, która jest tania.
Bo jeżeli by pani nie prowadziła przedsiębiorstwa, może inaczej, jeżeli przedsiębiorstwo byłoby innego typu, to te śmieci byłyby w innym miejscu i inne.
A co ja za to poradzę, że mam tego typu?
No wiem, dlatego to jest ten trudny problem, gdzie pani twierdzi, jak każdy rolnik, no jest pytanie o podatek, tak?
I tego typu jest dużo. No.
Czy jest wykorzystywane do rolnictwa, czy nie jest wykorzystywane do działalności rolniczej grunt? I tu też jest pytanie, jeżeli ja mieszkam i mam zakład szewski, a jestem rolnikiem, nie mówiłem o nazwisku, panie, Tak, to w tym momencie no, mógłbym się migać, że nie płacę od tego podatku, tylko płacę podatek rolny. Ale nie jest tak.
Ponieważ w mojej miejscowości jest dużo rolników, więc jak rolnicy będą mieli płacić ten podatek? Jako osoby fizyczne, bo...
Ale słuchajcie, drodzy Państwo, ja myślę, że to i tak muszą być osobne spotkania poświęcone właśnie temu tematowi.
Ale no bo tak już tutaj akurat była rozmowa.
Ale w tym momencie mówimy o wzorze, tak? Deklaracji. No.
Nie każdy rolnik jest przedsiębiorcą.
A, nie każdy rolnik, tak?
Nie każdy rolnik jest przedsiębiorcą. Dobrze mówię, pani Krysiu? Żeby być przedsiębiorcą rolnym, trzeba spełnić pewne warunki i zapisać się, że tak powiem, no, w skrócie. Więc ten, który tego nie uczynił, nie jest przedsiębiorcą. Jest indywidualnym...
Tylko jako osoba fizyczna.
Tak.
To dziękuję.
Panie radny, płacimy podatek od środków transportu w paliwie, płacimy go w winetach, płacimy go jeszcze w różnych opłatach autostradowych i tak dalej. I niestety nie my narzuciliśmy tą opłatę. Rozmawialiśmy o tym na komisjach, że to nie jest wymysł gminy i gmina na to nic nie poradzi, że ta opłata wchodzi. Czy chcemy, czy nie, opłata musi wejść. Jedyne, co możemy dopilnować, żeby ta opłata była w miarę niska i w miarę uczciwie podzielona na wszystkich ludzi.
Dobrze, i tutaj na czym nam zależy, żeby mieszkańcy byli poinformowani, ale niestety nawet ustawodawca nie rozwiązał wszystkich kwestii, tak? I tutaj też nam trudno, proszę Państwa, na wszystkie pytania, bo też ustawodawca na pewno wszystkich kwestii nie rozwiązał, tak? I tak jak już powtarzałam,